Nerwowe chwile przed kontrolą antydopingową i odprawą techniczną. Każdy pakuje coś na przepak. Ja też mam napoje, bananki, bułeczki, pięknie zapakowane, bo nie ma papieru śniadaniowego. Zapamiętajcie ten numer trzysta trzy. Generalnie sobie latam teraz w plecaku, testuję, bo dopiero dostałem bidony. Tak właśnie wyglądam. Jeden bidon, drugi bidon, z tyłu plecak. Wszyscy nerwowo myślą, jak się ubrać, w co się ubrać i dlaczego to jest sto kilometrów. Jakie założenia macie?
Wygrać.
Czyli bez zmian, kolega.
jedenaście. Po dzisiejszym, po dzisiejszym tym przejściu to spoko, nie?
O, to jest hardkorowiec.
Przemyśleniu.
Czyli...
Tak się trochę bałem, ale w tej chwili to...
Czyli będą musieli chłopaki na mnie czekać pięć godzin, może sześć. No ale ich wybór. Macie długie spodnie czy krótkie na start?
Pory?
Pory długie.
Wszyscy długie. Boją się zimna. No ale być może będzie zimno. Zobaczymy. I skończę relację, bo jestem w ogóle niespakowany, a już oni wyjeżdżają.